Dlaczego w Resibo tak bardzo kochamy retinal? Retinal to aktywna forma witaminy A i jeden z najmocniejszych składników w pielęgnacji skóry. Działa naprawdę głęboko, aż w jądrze komórkowym i w przeciwieństwie do retinolu potrzebuje tylko jednej przemiany, żeby stać się kwasem retinowym. Dlatego jest jeszcze skuteczniejszy. Co on właściwie robi? Spłyca zmarszczki, działa przeciwstarzeniowo, poprawia koloryt skóry i co ważne dodatkowo nawilża, więc nie musimy bać się przesuszenia. Z myślą właśnie o takich efektach powstał nasz Total Retinal. W składzie znajdziecie stabilną formę retinalu, dzięki czemu serum zachowa swoją moc przez cały okres stosowania. To szczególnie istotne przy rozpoczynaniu kolejnego opakowania, bo macie pewność, że skóra nie musi ponownie przyzwyczajać się do danego stężenia retinalu. No i zobaczcie na ten żółty kolor. To znak, że formuła jest naprawdę dobrze ustabilizowana. Najlepiej stosować retinal wieczorem, kiedy skóra się regeneruje, a rano koniecznie pamiętać o ochronie S P F. A jeśli macie jakiekolwiek pytania o retinal albo zastanawiacie się, jak wprowadzić retinoidy do swojej rutyny, dajcie nam znać w komentarzach.